Ustawa o ochronie praw lokatorów jest najlepszym symbolem tego, jak prawa lokatorów w Polsce, od lat zresztą, traktowane są po macoszemu i że właściwie ta ochrona lokatorów jest właściwie iluzoryczna i w zasadzie nieistniejąca. Sprawy ciągną się latami, ludzie żyją w niegodnych warunkach i to, co właściwie robimy, to głównie przedłużanie terminu. Ale chciałam się zapytać, może w tej sytuacji, czy nie byłoby zasadne usunięcie tego terminu 31, w ogóle usunięcie terminu, do którego ta ustawa ma obowiązywać, czyli po prostu, że gmina zapewnia temu najemcy pokrycie kosztów, że to spoczywa na właściwej gminie, już bezterminowo, bo obawiam się, że my na tego terminu 24 roku też nie dotrzymamy i znowu trzeba będzie nowelizować. Więc może po prostu zlikwidujmy ten termin, którego i tak ja najprawdopodobniej i tak nie
Dziękuję bardzo. Pan poseł Krzysztof Piątkowski, Koalicja Obywatelska.
zrealizujemy.
Bardzo proszę.